Zabiłem szefa gangu narkotykowego.
Eee, zabawne. Przychodzisz na posterunek i mówisz, że człowieka zabiłeś?
Daj spokój.
Nierozważne.
Please.
Żartuję oczywiście. Dobrze zrobiłeś. Dzięki tobie znów jestem szczęśliwy. Masz tu zapłatę i znikaj.
Znikaj? Może ty znikniesz.
Jak to? Nie rozumiem.
Rozumiesz. Zakarbuj sobie dobrze w tym pustym łbie. Zaczniesz handlować fistechem, to znikniesz.
Dobrze, dobrze. Niepotrzebnie się przejmujesz. <laughs> Jestem przecież stróżem prawa.
Bywaj, Siemko, i pamiętaj, co ci powiedziałem.
No, mam jeszcze trop ostatni na bagnach u druidów. Tak sobie myślę. Pójdę teraz chyba ubić tego ducha, Celsztoka. Ćwiczyć, ćwiczyć. Nie ma go jeszcze? Może już się nie pojawi. Hmm. W takim razie moglibyśmy zrobić coś jeszcze innego. Pójść. O. Pójdę tam. Ja chociaż postach mam akurat olej na te pojady. Hmm, to jest mieszkanie. To zdaje się to. Tylko teraz tak, czy ja już zapisywałem grę? Tak. Ym, mogę zejść. Ale przełączę sobie na to. Shit, shit, shit.
No, no, no. Mogłem mieć czarną krew. I teraz menda będzie robiła krwawienie. Shit, mocni są. Ogólnie to zadanie trzeba będzie chyba zrobić kiedy indziej. Najlepiej jak mają mocniejszą zbroję.
Kości.
Hmm.
Nie mogę medytować przy zgaszonym... Nie mogę medytować, nie mogę, nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku. Muszę je najpierw rozpalić.
Hmm. O, zamieć się może też przydać ogólnie. Wszystko się może przydać. Hmm. Hmm. Sobie piesku, ale jest was za dużo. No ale tylko jeden punkt, już więcej tego nie zrobię. Już był stary piesek.
Wieczny ogień oświetla moją drogę. Życie za zakon, bo zakon to życie.
A jak myślisz?
Kurde, upiory nawet pojedynkę są ciężkie. A to jest upiór fabularny, nie mogę nic z niego zrobić, szkoda.
Jest noc. Uczciwi ludzie już śpią, więc nie mam pojęcia, co robisz na ulicy.
No dobra, czas wrócić do Triss. Najszybciej będę jak... Albo nie, pogadam sobie przy okazji z Talarem. Żadnej zakąski nie ma. No, bo wszystko wypieprzyłem.
Spać mi się chce.
Hm.
Pilnujemy prawa i sprawiedliwości.
Haha, wiedziałem, że nie będzie coraz bezpiecznie. Chodź tu, kurde. Jest, zdobyłem doświadczenie.
Napiłbym się.
Napiłbym się.
Kolejna kikimora.
Mam teraz też powój, którą spełnię na kwas, w tym one zioną.
Wszystkie kości. A cóż to?
Wolałem to przeczekać.
Napiłbym się.
O, ileż pozójków mam.
Napiłbym się.
Dupa mi swędzi.
Napiłbym się. Napiłbym się.
Czas zanieść depozyt. Aha.
Napiłbym się.
Tylko tu się dosyć często pojawiają te kikimory. Albo salamandry pieprzone. Hm. Znowu fistek.
Poza tym ulepszyłem Aidem, jest pewnie silniejszy. Shit, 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 shit. Uff. Właśnie, zakonnicy, gdzie wyście byli? Znowu to nagrywamy. To ja zmieniłem taktykę, ponieważ odciągnąłem tych ludzi tutaj do żołnierzy i włożyłem zamiast mieć ten głupi olej przeciw typojadom yy, magiczny pył. Czy jak on się tam nazywa? Miał diamentowy, co ja mówię. O kurde, to jest salamandry.
Do ataku! Do ataku! Do ataku!
Porachuję ci wszystkie kości.
Napiłbym się.
Ale za późno czaja już. Chciałem zapróbować, jak mocno obniża im to za odporność na zauroczenie. Hm. Zapiszemy to. Się znowu nie zbugowało. Przy wejściu czekasz. Pijani ludzie nie mogą spokojnie sobie przejść. Wracaj do swojej norki. Tam pozjadaj jakieś grzybki, a nie tutaj nas atakujesz.
Ja chcę żyć!
Nie.
Nie zabijaj mnie! Ja chcę żyć!
No.
Na pomoc! Na pomoc!
Ciężki los Wiedźmina.
Precz z prohibicją!
Tak, jestem
<laughs> Atakuje ich jeden.
Co z tego?
Bliźniacy albinosi?
Hmm. Co byśmy tu wylosowali? Właśnie na kikimorki. Na górę. Teraz musimy pochować te różne cenne rzeczy. Potem je posprzedajemy.
Mm, przystojny z ciebie mężczyzna, ale mam już kogoś.
W czym mogę pomóc, słonko?
Rozwalę ci mordy!
Potem od ciebie coś kupię. Albo sprzedam ci właściwie.
Kiepsko wyglądasz, słoneczko. Nie, nie tłumacz się, słodziutki.
Ja...
Jestem kelnerką. Dla mnie problemy dnia następnego to codzienność.
Kiedy ja...
Wymieszaj w kubku wódki dwie porcje jaskółczego ziela i trzy porcje płatków zimejki. To przepis na lekarstwo na kaca, pochodzi od mojej babci. Opowiadałam ci już o mojej babci? Pewnie nie. Babcia była trochę wiedźmowata, ale wszyscy ją szanowali. A może szanowali ją właśnie dlatego? Haczykowaty nos naprawdę robi wrażenie. Sam wiesz, jak to jest. Mądrość nie zawsze idzie w parze z ludzkim szacunkiem. Ludzie boją się i tak dalej. Ale moją babcię szanowali. Nudzę cię?
Ależ skąd? Ale właśnie przypomniałem sobie, że zostawiłem mleko na ogniu. Bywaj.
Hm.
Jeszcze tylko moment, złociutki, już cię obsłużę.
No i dobrze.
Gdyby nie potwory i bandyci, to miasto byłoby naprawdę przyjemnym miejscem do życia.
Witaj, białowłosy. Chcesz walczyć? Masz pieniądze? Zapowiada się ciekawa walka. Gotowy?
Gotowy.
Hmm.
Żadnego wyzwania. Komu by tu przypieprzyć? Uderz mnie, dziewuszko!
Przed wojną z Nilfgaardem wszystko
A ja nie mam żadnych bonusów do tych walk. Ale jakimś cudem wygram.
Żadnego wyzwania.
Może dlatego, że jaskółka cały czas działa. Mhm.
Świetny plan.
Żadnego wyzwania.
Niezły jesteś. Oberwać od białowłosego to żaden dyshonor.
Mhm.
Ech, pięści mnie św...
Chcesz ob...
Bywaj.
Mam pracowitego czeladnika, więc mogę sobie pozwolić na chwilę odpoczynku.
Bijesz się czy patrzysz?
Sprowadzisz na nas kłopoty.
Witam w moich skromnych progach.
Witam.
Mogę czymś służyć?
Schowamy w nim tak, złoty sygnet.
Diamencik ładnie schowamy. Coś też pod kątem tych druidów w piątym rozdziale, ale... Czy mam bursztyn? Rubin mogę schować. Szafir. O, schowamy sobie jeden miał. <clears throat>
Muszę poszukać czeladnika.
Spać mi się chce.
Ponoć bierzecie dzieci do terminu, podobnie jak my, rzemieślnicy.
To jedyne miejsce, gdzie mogę znaleźć.
Znowu się spotykamy, Wiedźminie.
Owszem.
Nie podziękowałem jeszcze za uratowanie tyłka.
Nadal nie jestem pewien, czy narażanie się Dewetowi było słusznym posunięciem.
Ależ oczywiście, o ile leży ci na sercu dobro Temerii.
Co masz na myśli?
Coś wisi w powietrzu.
Hmm.
Mów jaśniej.
To proste. Wyjeżdżając, król zostawił dla mnie list. Powierzył mi pieczę nad Wyzimą. Spójrz.
Wygląda na autentyczny. Powierzam ci pod swoją nieobecność?
Tak, wiem, że umiesz czytać. Zwróć jednak uwagę na fakt, iż prócz pieczęci masz tu królewski podpis.
To prawda. Na pozostałych edyktach nie było podpisu króla.
Pieczęć łatwo ukraść. Podpisu już tak prosto nie podrobisz.
No właśnie.
A więc królewskie edykty to fałszywki?
Otóż to.
Ciekawa informacja.
Moje podatki idą na utrzymanie stada baranów z ratusza.
Racja.
Gdyby nie potwory i bandyci, to miasto byłoby naprawdę przyjemnym miejscem do życia.
Nie mam już cierpliwości do królewskich.
A czy Triss już sobie poszła stamtąd z góry? Chyba tak. Jeszcze nie. To się odpocznę.
Witam.
Witam.
Mogę czy...
Chcę odpocząć. Masz wolny pokój?
Tak, należy się pięć orenów.
O! No i na co ja tym razem postawię? Hmm. Warto by na to.
Hmm. Natomiast tutaj zrobimy takie coś, głębokie cięcie i obrażenia. No i, i gra gitara. Hmm, a czy Vitriol mamy jakiś albedo? Nie mamy. Oj, screen fit. No i dobrze. Triss już będzie z powrotem. To już ominę ten fakt, jak tam idę. Powalczę jeszcze z kikimorami. Pięć piór króliszka. Trzeba będzie znowu iść na te głupie bagna tam na jaskinię. Fledery. Mam akurat kły flederów. Może za zabiłeś, ty gnoju. Jaka? Kurde, nie zdążyłem. Jezu, trzy aż wyszły? O, w mordę. Ale wzmocniłem mocno ten silny styl. O Jezu, te obrażenia są teraz tak duże. Muszę zobaczyć, jak tutaj. Zobaczcie sobie, kurde, jak parę hitów już. A, spóźniliście się, chłopaki.
Zepchnąć nas tutaj na dół to nie do pomyślenia.
Przecież tu nie jest tak źle, blisko karczma.
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Którego?
O kłach Fledera.
Płacę za trzy kły.
Dobrze się składa. Proszę, oto one.
Weź to złoto w nagrodę.
Mhm.